Cześć, ja mam na imię Weronika.
Ja jestem Kasia.
Kochani, ostatnio nagraliśmy dla Was film na otwarcie kanału i nawet wystroiłyśmy się.
Jak na otwarcie kanału! Ale teraz y, jest już normalna atmosfera. Doszliśmy do wniosku, że emocje muszą jednak troszeczkę opaść, musimy ochłonąć i dopiero teraz zaczynamy pokazywać Wam, jak to tak naprawdę będzie wyglądało. Zapraszamy Was na otwarcie kanału TURBOdurzy. Um, nigdy nie wiadomo, y, co tutaj warto by było obejrzeć, dlatego lepiej chyba wszystko jednak oglądać. No, nie wiadomo, nie wiadomo, co się będzie działo.
E, drodzy, nie wiadomo, nie wiadomo.
To tego nie wie nikt, tego nie wiemy my, nie wiecie tego wy, nikt.
Chociaż pewne założenia mamy. Pierwszym celem przede wszystkim jest zbudowanie społeczności muzycznej.
Oczywiście, właśnie o to chodzi, żebyśmy się tutaj y, zrzeszali, żebyśmy wspólnie odczuwali radość, zdezorientowanie, współczucie Pożałowanie, niechęć, udręczenie, żeby właśnie pobudzać różnorakie uczucia, żeby, żeby się rozwijać emocjonalnie, żeby być pełniejszym jako człowiek, jako artysta.
Dokładnie. Dokładnie tak. I też chcemy zapełnić pewną lukę, która istnieje na polskim YouTubie. Wiele razy chciałam dowiedzieć się, co ludzie inni mają w futerałach.
Nie ma...
Znalazłam? No oczywiście, że nie. Nie.
Bo, bo jakaś taka posłucha nastała, jakaś taka, a, no taka, taka stateczność pewna. A my tutaj wprowadzamy cały czas coś nowego, cały czas coś się dzieje. Nigdy nie wiadomo. No jakoś wspólnie chciałybyśmy przejść po prostu przez to życie razem z wami, jakoś was też przeprowadzić, no i zobaczymy, dokąd dojdziemy.
Kochani, chcemy też, żebyście wiedzieli, że to nie jest kanał skierowany tylko do muzyków, że można to oglądać równie z ciocią, z koleżanką, która studiuje na przykład sztuka. To jest temat, który głównie będzie pojawiał się na naszym kanale, ale też sztuka tworzenia relacji.
O!
Sztuka
Chciałybyśmy pokazać, że, że wspólnie można więcej, wspólnie można zacząć coś pięknego, wspólnie można się wspierać, inspirować i, i tak napędzać do, do robienia różnych fajnych, ciekawych rzeczy. Co to jest najpiękniejsze właśnie, czerpanie z drugiej osoby, z trzeciej osoby, z interesujących osób.
z czwartej osoby też.
No, że co będziemy robić? No właściwie takie, aha, codzienne lifehacki, tak? Lifehacki muzyczne, yy, śmieszne historyjki z życia, wspólne przeżycia. No, bo, no co, no już powiedzieliśmy o wspólnym przeżywaniu emocji. No i o to chodzi w sumie, nie?
Ja bym powiedziała tak, można, można nie oglądać, ale subskrypcję trzeba zostawić.
Pensji właściwie. No są pewne rzeczy w życiu, które po prostu trzeba zrobić. Są i
Od razu załatwić, od razu zasubskrybować. No i oczywiście nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło.
na dobre nie wyszło. Także no coś tam możemy już wam doradzić. Oczywiście nie jesteśmy tutaj w roli jakichś mentorów waszych, absolutnie nie. Fajnymi koleżankami.
Nie, zwykłe dziewczyny z sąsiedztwa.
Fajne koleżanki, tak.
Tak. Kochani, bądźcie z nami, subskrybujcie nasz kanał. Zostawiajcie łapki w górę!
Łapki w górę! Koniecznie. Pa!
Trzy, cztery.